Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po spotkaniu Jagiellonia Białystok Widzew Łódź. O komentarz spotkania poproszę trenera drużyny gości, pan Czesław Michniewicz.
Dobry wieczór Państwu. Myślę, że wracamy bardzo szczęśliwi przed wyjazdem do Białegostoku. Mówiłem, że chcemy szczęśliwie dojechać do Białegostoku i szczęśliwie wrócić. To się nam udało. Gratulacje dla moich zawodników, mimo
No nie wiadomo, jeszcze powrotu nie było.
i to czarnowictwa takich dziennikarzy.
Redaktor Kukiz to jest top.
Mam nadzieję, że szczęśliwie wrócimy, chociaż długa droga przed nami. Dzisiaj również była długa droga przed nami. Zagraliśmy bardzo skutecznie. Ta pierwsza bramka Piotrka Grzelczaka była istotna z naszego punktu widzenia. Ona dała wiarę moim zawodnikom, że możemy strzelać bramki na wyjeździe. Była to bardzo ładna bramka. Brakowało mi w decyzjach Piotrka Grzelczaka właśnie strzału z dystansu z małej proszek. Teraz zrobił to doskonale. Cieszy mnie zwycięstwo, cieszy mnie postawa wszystkich zawodników. Zrobiliśmy dzisiaj kilka zmian. Myślę, że wszystkie okazały się trafne. Cieszy debiut Mrozińskiego, który doznał lekkiego urazu, dlatego wszedł za niego Pinheiro i był kluczowym dla nas zawodnikiem. Zabezpieczył dwie pozycje w tym trudnym momencie. No i przede wszystkim to, na co najbardziej liczyliśmy od 9 spotkań. Myślę, że ten wiatr od wschodu tutaj od Litwy zawiał i rodzice na trybunach, Serni przełamał się. Jest to dla nas bardzo istotne. Jest to naprawdę szczególny dzień po długim, długim wyczekiwaniu. Dziękuję.
Dziękuję. Trener Jagiellonii Białystok, pan Michał Probierz.
Ja akurat odpowiedzialny jestem za ten zespół i na pewno bardzo boli to, że w taki sposób przegraliśmy i to drugi mecz z rzędu. Wydawało się, że po tych trzech zwycięstwach z rzędu odbudowaliśmy się, ale popełniamy zbyt proste błędy w defensywie, mimo że cały tydzień trenowaliśmy bardzo dużo na poprawę gry defensywnej. Po meczu zdaję sobie sprawę, że popełniłem sam błąd w ustawieniu, że akurat czasami trzeba jednak szansę dać tym zawodnikom, którzy popełnili błędy, się zrehabilitować, bo akurat dzisiaj niektórzy zawodnicy, którzy dostali szansę, na pewno jej nie wykorzystali. Piłka nożna jest taką grą, że zdobywa się bramki. Dzisiaj tą bramkę zdobył chłopak, którego wprowadzałem do ligi, Piotrek Grzelczak, i to akurat no, przepiękną bramkę. Szkoda, że w taki sposób rozpoczęliśmy to spotkanie, drugi rzut karny. Jak klasowy zespół chce cokolwiek zrobić, to musi umieć też odwrócić losy meczu i tu akurat my nie potrafimy w tym sezonie rzeczywiście ani razu, tracąc pierwsze bramki, nie potrafimy tego meczu odwrócić, dlatego zbyt szybko podejmujemy te decyzje. Jest zbyt dużo chłopaków młodych, których po prostu nie wytrzymują tego obciążenia, nie grają w piłkę, bo akurat nie tego ich uczę i nie jestem zadowolony z naszej gry, bo nie gramy w piłkę. Teraz zaczynamy coraz częściej kopać tą piłkę, a nie grać. I teraz pytanie, czy to jest związane z tym, że jest to stres o mistrzostwo, bo akurat w zeszłym roku wydaje mi się, że zdecydowanie większy stres ci zawodnicy mieli. Albo drugie, musimy zmienić kilku zawodników, żeby na przyszły sezon to wyglądało zupełnie inaczej.
Albo żeby ci zawodnicy zrozumieli pewne rzeczy, albo trzeba zmienić trenera, bo to akurat tak w piłce jest, że czasami pewne rzeczy są trudne. My będziemy walczyć do końca i zrobimy wszystko, żeby uratować tą pozycję i sam mecz później straciliśmy trzecią bramkę. W drugiej połowie próbowaliśmy, jednak nie udało się. Kontrataki Widzewa były bardzo groźne. Jeden z dziennikarzy łódzkich, dzwoniąc do mnie, to powiedziałem, że Widzew ma bardzo dobry zespół i to się potwierdziło mimo kilku tych ubytków, które miał Czesiek, także gratuluję. Na pewno dla mnie to trudno przełknąć taką porażkę. I przy okazji chciałbym bardzo podziękować kibicom, którzy dzisiaj naprawdę, mimo że przegrywaliśmy, do końca wspierali nas i pomagali. Za to im bardzo dziękuję.
Dziękuję.